Szukasz naturalnego wsparcia dla metabolizmu i lepszej kontroli apetytu? Warto poznać historię Julii Zaorskiej, studentki dietetyki, która podczas swoich studiów analizowała wpływ ekstraktów roślinnych oraz zielonej herbaty na funkcjonowanie organizmu. Bazując na dostępnych publikacjach naukowych, Julia skupiła się na składnikach wspierających równowagę metaboliczną oraz uczucie sytości. Jej celem było stworzenie rozwiązania, które może wspierać zdrowe nawyki żywieniowe, bez stosowania restrykcyjnych metod. Na podstawie tej koncepcji powstał Nutrilaben, suplement diety oparty na składnikach pochodzenia roślinnego. Produkt został opracowany jako wsparcie dla metabolizmu i kontroli apetytu, w połączeniu ze zbilansowanym stylem życia. Nutrilaben jest przeznaczony dla osób dorosłych, które chcą poprawić swoje codzienne nawyki i zadbać o lepsze funkcjonowanie organizmu. Efekty stosowania mogą się różnić w zależności od indywidualnych cech i stylu życia. Aby poznać więcej informacji i sprawdzić szczegóły, warto odwiedzić oficjalną stronę produktu.